Cześć! Dzisiaj będziemy robić wiosennego batata, czyli inaczej słodkiego ziemniaka. Zapraszam do odcinka i oglądania. Zostawcie suba i lajka. Do przygotowania wiosennego batata będzie nam potrzebna sól, pieprz, czosnek, dwa bataty, grejpfrut, dwa pomidorki, trochę malin i oliwa. Tak pokrojone bataty, które są już nacięte, smarujemy oliwą i czosnkiem. Bataty tak nacieramy dokładnie czosnkiem. Teraz dajemy trochę oliwy. Tak samo dokładnie nacieramy oliwę i wsadzamy albo do piekarnika, albo do mikrofalówki, ale ja wsadzam do airfryera. Piecze tam powietrzem. Za chwilę się widzimy, jak się upieką. I zapomniałem, dodajemy jeszcze soli i pieprzu. Teraz już wkładamy. Pieczemy dwadzieścia minut w około stu sześćdziesięciu stopniach. Za chwilę się widzimy po upieczeniu. W czasie, kiedy gotuje nam się batat, obierzemy sobie grejpfrucika. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Najpierw płukamy z każdej strony. Ja tak robię, żeby łatwo obrać. A teraz przekrajamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już przekrojony. Teraz przełożymy go do miseczki. Ja użyłem tylko połowy z granata. Zdecydowanie wystarczy. Płukałem tak po to, żeby po otworzeniu granata bardzo łatwo wypadły pestki. Teraz zajmiemy się pokrojeniem pomidora w plastry. Pomidorki już gotowe. Teraz czekamy tylko, aż się upieczą bataty. Malinki też już gotowe. Tak się prezentuje całość. Jedynie zostało nam otworzyć serek feta. No tak, jeszcze jeden ważny składnik. Zapomniałem wam powiedzieć. Można użyć seru feta. Ja mam jakiś serek Favita sałatkowo-kanapkowy. Wy możecie użyć innego serka do tej sałatek. Ja używam tego, bardzo go lubię. Serek feta też już gotowy. Tak to się wszystko prezentuje i dalej czekamy, aż się batat upiecze. Już wyjęte, teraz nakładamy wszystkiego po trochu. Tak przygotowane bataty pieczemy jeszcze przez dwie minutki. Całość moim zdaniem wygląda mega. A teraz spróbujemy tą piękną batatę. No i próbujemy. Mmm. Mmm. Bardzo dobre, przepyszne danie. Zróbcie u siebie w domu, polecam.
I to by było na tyle z tego odcinka, a ja już się z wami żegnam. Bye!